Szczęść Boże, serdecznie witamy na konferencji prasowej Pobudka. Bo dziś Pobudka zawitała do Rybnika, gdzie odbędzie się za moment 10. jubileuszowy zlot Pobudki i konferencja w obszarze Mennica. Przypomnijmy, że Pobudka jest organizacją założoną przez pana posła, polskiego posła do Europarlamentu Grzegorza Brauna.
I panów posłów, dziś posłów, wówczas moich przyjaciół i współpracowników Romana Fritza i Włodzimierza Skalika. Dziś oni w Sejmie, a po 10 latach Pobudka zlatuje się jak co roku po raz kolejny. Organizacja społeczna, jej program w czterech słowach się streszcza: Kościół, szkoła, strzelnica, mennica, czyli program odzyskiwania suwerenności narodowej na tym poziomie duchowym i materialnym, bojowym i intelektualnym.
Pięknie. My przedstawimy dziś sytuację, w jakiej Pobudka się znajduje. Zapowiemy działania pobudkowiczów, budzików w bieżącym roku, czyli Anno Domini 2025, a to jest bardzo ważny rok, bo to jest, proszę Państwa, milenium, tysiąclecie Królestwa Polskiego i takim punktem kulminacyjnym całego roku obchody w ostatni weekend kwietnia w Gnieźnie. Już teraz serdecznie Państwa zapraszamy. Proszę się włączać w te wszystkie wydarzenia, na które będziemy również zapraszać w ciągu roku. No a dziś właśnie w Rybniku trochę ciekawych rzeczy, bo przed nami i wystawcy różnych pięknych produktów, rękodzieła. To ten obszar właśnie mennicy, ten obszar wytwórczy, ten obszar, który daje nam wartość dodaną, będzie prezentowany.
Bo nie ma wolności bez majętności i tym Pobudka też się od 10 lat zajmuje.
I bez własności.
I szanowni państwo, no, wzruszam się lekko, bo z panem posłem Fritzem od tamtej pory współpracujemy już, czyli od kampanii prezydenckiej 2015 roku, już można powiedzieć zawodowo współpracujemy, a z czasem
Minie za miesiąc dziesięciolecie <laughs> naszej znajomości.
tak. I obydwaj przeszliśmy na zawodowstwo politykowania.
To znaczy ja znałem, przedtem była to znajomość połowiczna, bo ja znałem pana reżysera Grzegorza Brauna przed 2015 rokiem, ale pan reżyser Grzegorz Braun mnie nie znał przedtem.
Ale gościłem tutaj właśnie jeszcze jako reżyser gawędziarz, zapraszany przez działacza społecznego i niestrudzonego inicjatora, organizatora różnych wydarzeń Romana Fritza.
Także połowicznie się znaliśmy.
Gościłem z moimi filmami dokumentalnymi. No i dzisiaj stoimy tutaj przed państwem, poseł na Sejm Rzeczpospolitej i I wasz polski poseł do eurokołchozu. Sami się nie możemy temu nadziwić. Cieszy nas ta sytuacja, a zlot pobudki synchronizuje się z kolejnymi spotkaniami na trasie kampanii wyborczej.
To może ja zapowiem, gdzie pan poseł będzie.
Ogłoszenia parafialne, szanowni państwo.
Bo tak, bo chcemy państwa serdecznie zaprosić na ważne wydarzenia w ten weekend w całym regionie, w okręgu 30 rybnickim, korzystając z okazji, że pan prezes, pan poseł do Eurokołchozu Grzegorz Braun startuje w wyborach na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. No to mamy tutaj kolejne nasze spotkania i będzie już dziś o 15 w Żorach, będzie o 18:30 w Jastrzębiu Zdroju, a jutro o 10:00 w Raciborzu, o 16:30 w Rybniku, właśnie też tutaj, w tym samym miejscu, przed którym stoimy, w hotelu Politańskim, i o 19:30 w Wodzisławiu Śląskim w hotelu Amadeus. Wszystkie te wydarzenia są dokładnie opisane na facebookowych i innych mediach społecznościowych, w profilach chociażby posła Roman Fritz, poseł na Sejm RP. Proszę śledzić dokładne opisy wydarzeń, adresy, miejsca, godziny. Tam wszystko Państwo znajdziecie, a będzie się naprawdę dużo działo. Mamy niespodzianki w planie, także zapraszamy serdecznie. Dzisiaj sobota Żory i Jastrzębie Zdrój, a jutro niedziela Racibórz, Rybnik i Wodzisław Śląsk.
No i jesteśmy tutaj z prostym przesłaniem, które jest hasłem programowym tej kampanii.
I pan poseł będzie głównym bohaterem.
Tu jest Polska. Fritz, Braun, tu jest Polska. Tu na Śląsku i wczoraj byliśmy przecież na Pomorzu, jak Polska długa i szeroka. Chcemy, żeby to była Polska, a nie land eurokołchozowy. Nie Ukropol, nie Ukropolin, nie kolonia, stan amerykański kolejny, nie Republika Sowiecka, Eurosowiecka, tylko Polska. I o to się staramy, o to zabiegamy i mówimy w tej kampanii programowo o potrzebie odzyskiwania niepodległości i zapewniania Polakom bezpieczeństwa, wielorako pojmowanego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa w tym wymiarze militarno-policyjnym, żołnierz, broń od parady, straż graniczna, policja i tu widzimy wielkie zagrożenia związane z importem zorganizowanej przestępczości z Ukrainy, z Gruzji, a my chcemy, żeby Polacy byli bezpieczni, żeby byli u siebie na swoim. Widzimy zagrożenia związane z doktrynami eurokołchozowymi, Zielonym Ładem, Niebieskim Ładem, Tęczowym Ładem, paktem migracyjnym, z podżeganiem do wojny. Temu wszystkiemu się przeciwstawiamy. Mówimy pokój, nie wojna. Mówimy nie ma takich spraw w relacjach Polski z sąsiadami bliższymi, dalszymi, które wymagałyby innych rozwiązań niż dyplomatyczne.
Sprzeciwiamy się okładaniu Polaków kosztami cudzej polityki, cudzych wojen, cudzych interesów, obcych racji stanu. Sprzeciwiamy się obciążeniom fiskalnym, które są Polakom narzucane pod rozmaitymi pretekstami. A to trzeba ratować planetę, bo płonie, w związku z tym wszyscy odbierają rachunki za prąd, gaz, a to trzeba ratować demokrację na krańcach świata i w związku z tym rozbrajamy wojsko polskie, a naród polski bierze sobie na utrzymanie jakiś inny naród. Temu się przeciwstawiamy. Stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu, precz z eurokołchozowymi ingerencjami w wewnętrzne sprawy Polski, precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną. To w telegraficznym skrócie program mojej kampanii, który, chwała Bogu, naprawdę wielu Polaków rozumie, docenia i przyłącza się do szerokiego frontu gaśnicowego, który musi przeciwstawić się tym wszystkim zagrożeniom po to, żebyśmy odzyskali stabilność, niepodległość, bezpieczeństwo. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Tak, ja mam jedno. Braun Fritz na Śląsku, tu jest Polska. Rozumiem, to taki mały żart, nawiązanie do samych polsko brzmiących nazwisk w partii.
No jak jeszcze jesteśmy na przykład w pobliskich Gliwicach, tam jest nasz działacz i kolega od lat Krystian Timler, to tam
A na wybrzeżu mamy...
tak, a Jacek Oberland w Chojnicach, to nawet jeszcze można tę frazę rozszerzyć, można powiedzieć Braun, Fritz, Timler, Oberland, tu jest Polska.
Tak, mamy wielu pięknych patriotów Polski.